Dzień dobry drodzy widzowie. <clears throat> Dzisiaj tak na szybko, informacyjnie tylko co robimy. Już jakiś czas nie było vloga, no ale jesteśmy obrobieni. Ogólnie zostało do zaorania tylko te pole. Tutaj jak widać mamy koparkę na lawecie. Trochę nieużytku likwidujemy. Tam już się pojawiły zdjęcia na Facebooku, na Instagramie. Relacje na społeczności, na YouTubie zdjęcie z usuwania nieużytku. Ogólnie to jest drugi dzień z koparką na tym polu. Wczoraj usuwałem karcze po drzewach i trochę zbierania takiej skarpy z rowu. I, i, i co? No powiększamy jakieś pół hektara. Był taki omijak, że tak powiem. Duże kamienie tam były sypane, część już powybierałem, drzewa właśnie, tak jak wcześniej wspominałem. Babach. Taka kopareczka w gospodarstwie, niezbędne narzędzie do wszystkiego. No w naszym wypadku melioracja, jakieś nieużytki, tak jak teraz właśnie robimy. Ogólnie jest to dzierżawa, nie jest to moje pole, ale robimy nieużytki. Za tą dzierżawę nic nie płacę, tylko tyle, że obrabiam. A w ramach tego, że nic nie płacę, że tylko obrabiam właśnie, to doprowadzamy te pole do, do ładu po prostu, żeby być takim, nie wiem, lojalnym, że nic nie robimy na tym polu, tylko siejemy, zbieramy. Ja ogólnie to nie lubię nieużytków, nie lubię omijaków, także też sam dla siebie. Jest tutaj osiem hektarów, siedem, osiem hektarów, takie działki mamy właśnie po gospodarzu. Naprzeciwko jest moje pszenżyto, posiane dziewiątego września. Tam też jest siedem osiem hektarów, tak jakoś ponad siedem, niecałe osiem. Dlatego tak mówię siedem osiem. Te pole tak samo. I kolejne pole, na którym siałem pszenżyto, jest vlog z siania. Tam pod koniec września chyba. Początek października jakoś tak. Koparka to Komatsu P C czterdzieści pięć. Pięciotonówka. Trochę za mała na nasze gospodarstwo, wolałbym dziewiątkę. Ale może z czasem się zmieni na dziewiątkę. Na razie musi wystarczyć taka, jaka jest. Ogólnie koparka już zagrzana wcześniej.
Zmieniony siłownik na górze, na ramieniu. Na trochę grubszy, żeby był mocniejszy. Tamten, który mieliśmy, był szybszy, ale słabszy. Dobra, ja składam najazdy i, i jadę w tamtą stronę. Nie będę nagrywał dużo, no bo mam mało pamięci i mało baterii. Widzimy się w dalszej części. Znajdujemy się w tym miejscu, gdzie właśnie zaczyna się nieużytek. Tutaj, jak widać, róg. Tutaj rosły drzewa, po których już nie ma śladu, tylko zostały do zebrania yy, odziomy, że tak powiem, dolne części pniów. No i ognisko, trochę gałęzi. I tu na rowie jeszcze rosła jedna olszynka. Tutaj jak widać zjeżdżone, zjeżdżone, yy, no to były drzewa. Wczoraj wykopywaliśmy drzewa i nieużytek jest aż tam, co widać ten ciągnik. Jest kawał pola odchodzi. No i co? I najgorsze właśnie takie omijanie, no bo tutaj mamy pole, później tutaj taki wąski język, jest rów i tam trochę więcej niż pół hektara, zero przecinek siedem chyba hektara. Yy, zero przecinek siedem hektara, zero przecinek siedem litra. No i właśnie taki język i tu omijanie, no i później tam krótko wychodzi tak do orania, tak pizdowato trochę, że tak powiem. Także będzie od miedzy do miedzy jeżdżone bez żadnych omijaków. Tam jeszcze takie kamienie gdzieś większe są, to powybieram. Ogólnie to zjeżdżę talerzówką na czarno. I... I co? I będziemy orać. Ognisko się wypali do końca, tutaj pozbierają te yy, odziomy. Bo drzewo sobie zabierają. Już miałem awarię, pękło mi ucho na górnym siłowniku, wykopywałem kamienia takiego dużego. No ta łyżka nie jest do kopania w ziemi, że tak powiem, to do skarpowania, bardziej do luźnej ziemi, takiej do rowów. Do, a w twardym kopać, no to tak, tak średnio, no bo no duża płaszczyzna jest. No i trochę cierpi ten sprzęt. Mam na lawecie podsiębierną, sześćdziesiątkę z zębami do kopania. I co? I jedziemy w tamtą stronę na rów, tam jak widać taki krzaczek rośnie na rowie, stamtąd zaczniemy. Poszukamy jeszcze dren, wylotów od dren. Mam tutaj dwie magiczne różdżki do, do szukania dren. Później wam pokażę, jak to działa. Pokażę wam, jak te magiczne druciki działają, tak zwane różdżki. Trzymamy je luźno przede wszystkim. Jeśli pokazują tak na wprost, no to dreny nie ma. A teraz podchodzimy do przodu.
Zaraz zobaczycie, co się stanie. Zaczyna je krzyżować. Widzicie? To znaczy, że tutaj jest drena. Aby nie być gołosłownym, podchodzimy teraz do rowu. I jak, mam nadzieję, kamerę może ustawimy. Jak widzicie, tutaj wybija woda. Tutaj jest drena. Dlaczego tutaj rozkopałem? Ponieważ no jest zamulone, tak? Tutaj jest wypust, który drena zaczyna się gdzieś tutaj. A wypust był wywalony, jak oni czyścili tutaj rów, bo to jest spółka wodna, to robiła, jak czyścili rów. Rozwalili po prostu wypust. No i tutaj zawsze stoi woda wiosną. Dlatego tu trzeba przekopać. Tak jak widać, tutaj fajnie wybija. Mamy drenkę. No i, i tak to działa. Znaleźliśmy drenę. Tutaj wybija. Teraz przeciągniemy tak, aby tutaj zrobiło się yy, po prostu, no żeby ujednolicić yy, poziom. Drutami można znaleźć sobie drenki na polu. O kurde, jakie masło, jeszcze bym wpadł. Ładnie wypływa. Widać, się woda gotuje. Już nie trzeba. Ja to dwoma drutami zrobiłem.
Znalazłeś?
No.
Nie mów. No widziałem, że gdzieś jest tu kurwa coś do tego masz, Krzysiu.
Daj, bo mi zimno.
Kurtałkę, no wie, o patrz, idzie kurwa.
Idzie!
No.
Bo tu P C V-ka wstawiona jest. sto dwadzieścia?
A chuj wie ty, bo oni coś tu robili jak...
Czy setka?
Mówię stamtąd jak brali tu. To ty kurwa musisz się przekształcić na meloranta ty, wiesz?
W czterdziestym piątym takie rzeczy szpadlem kurwa robiłem.
Ja pierdolę. Ja mówię, że coś gdzieś jest nie tak, bo... No i teraz woda płynie w swoją stronę, kurwa, jak trzeba.
O. Patrz, jeszcze tu wybija jak zapierdala. O. A to jak idzie, to nie wiem, w którą stronę.
Wykopanie kamyczka. Rano zacząłem go wykopywać, ale trochę no za mocno obciążyłem siłownik na górze. Wcześniej mówiłem, chyba pękło mi ucho. I podjechałem pod lawetę zdemontować, tam miałem ciągnik. Także bierzemy się za wykopywanie. To nie jest łyżka do, do wykopywania takich rzeczy, ale spróbujemy go szarpnąć. Ogólnie tu pełno kamieni jest. Jest takie strasznie kamieniste miejsce. Ciężko go wziąć, bo pod spodem są kamienie i nie mogę się wbić pod spód, że tak powiem. O, dobra, poszło. Słabą baterię, rozłączę mi kamerę co chwilę. Także to wszystko na dzisiaj. Zobaczyliście mniej więcej, co robimy z tym nieużytkiem. Tam rów, czyszczenie rowu, jakiś kawałek melioracji. Tak, żeby to miało ręce i nogi, ten nieużytek. Także ja zachęcam was do łapkowania. Może nie był to jakiś najlepszy vlog, ale coś jest. Widzicie mniej więcej co, gdzie i jak. I co? Łapka w górę, jeśli się podobało, jeśli nie, łapka w dół. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, no to subskrypcja i dzwoneczek, jeśli podobają ci się filmy i chcesz być na bieżąco. Ja zapraszam oczywiście na fanpage, Facebook, Instagram, linki w opisie. I, i do następnego. Trzymajcie się, na razie i cześć!